Masz?
Mam.
Gdzie to powiesić?
A zabezpieczenia?
Nie wzięłam.
No dobrze, znajdziemy, nie? Że światło słabe. Widać coś.
Dobrze. Mhm.
Blisko nie podchodź, Piotr.
Jordan, chodź do mnie tu. Zejdź. Działa.
Kręci się.
Kręci się.
Tylko że ona ma obrotnik na zero.
Nie opuszczaj na trawę, Michu. To ci się przyda. Tak jak widzicie, brona wirowa działa. Zostaje właśnie uruchomiona po remoncie generalnym. I już za chwilę przechodzimy do podsumowania kosztu właśnie tego remontu. W końcu nadszedł ten dzień, przez niektórych bardzo długo wyczekiwany. Zapraszam na film z kosztu remontu brony wirowej.
In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you say my name? Yeah. In paradise, yeah, I kinda like it. In paradise, yeah, why can't I see your face? Feel the same way, why don't you come my way? Yeah.
I think I might get bored. It's like we met before. I always get ignored. I don't exist.
Tak jak mówiłam, dzisiaj nadszedł ten dzień. Mamy podsumowanie kosztu remontu brony wirowej. Już powinno być dawno, ale jakoś nie było okazji się zebrać do tego filmu. I tak szybko omawiając, mam tutaj listę zapisanych kosztów, które udało mi się gdzieś tam zebrać, zapisać w międzyczasie, co było kupowane i co ile kosztowało. I tak, zaczynając, nie będzie to po kolei, ale lecimy. Farba 76 zł, podkład 110 zł 97 groszy, uszczelniacz 12 sztuk 188 zł i 64 grosze, łożysko kulkowe 37 zł, smar 319 i 60 groszy, łożysko kulkowe 11 sztuk 286 zł, łożyska 12 sztuk 780 zł, naklejki 43 zł.
Ładne naklejeczki, nie? <laughs> Tak, olej 149,98, później jakiś kolejny olej 135,80, silikon 69,80, klej do gwintów 8,10, rękawice 6,30, rozpuszczalnik 18, łożyska 472,72, pierścień 17 zł 54 grosze oraz uszczelniacz 15 zł i 24 grosze. To jest wszystko to, co udało mi się zapisać właśnie podczas tego zbierania gdzieś tych paragonów, co było kupowane. I to dało nam w sumie 2734 zł i 69 groszy. Tutaj w tych kosztach gdzieś nam umknęły różne jakieś tarcze do czyszczenia, czy tam papier ścierny, bo Michał sam czyścił właśnie tą bronę. Gdzieś to pewnie korzystał z tego, co miał na stanie. Możliwe też, że coś dokupywał, ale mogło to gdzieś uciec ten paragon, także dodać można do tego z jakieś 20 zł. Także jest to i tak koszt 2754 zł i 69 groszy, już załóżmy z tymi tarczami do szlifowania, do czyszczenia. I to byłoby na tyle w podsumowaniu wszystkich kosztów zebranych. Tak się prezentuje brona już odmalowana, odnowiona, ulepszona, bo tutaj na przykład są te wszystkie kalamitki pododawane, Michał tu porobił, a tego wcześniej nie było. Także brona dzisiaj też nawet została umyta <laughs> pod ten film. No i co? Bronę odstawiamy, odczepiamy i będzie czekać na siewy w tym roku. Pewnie pierwsze wlecą rzepaki, później pszenica, także będą też filmy na 100% już z brony tej oto wersji pięknej, odmalowanej na polu przy siewach. Także to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Opowiem jeszcze może pokrótce, co zostało wymienione. Tak jak Marlena nam przedstawiła podsumowanie tych kosztów. Wszystkie zostały wymienione dolne łożyska plus górne łożyska, uszczelniacze na dole. Tutaj zostały te dopasowane, przerobione pod kalamitkę, żeby można było nasmarować, ponieważ te wszystkie łożyska na górze stały. Jedynie jest problem tam z dwoma łożyskami na środku, nie da ich się od góry nasmarować, ponieważ jest mocowanie ramy. Tutaj w wale zostało też jedno łożysko wymienione na nowe, ponieważ już miało duży luz. Najbardziej kosztowna okazała się skrzynia. Tutaj zostały prawie wymienione wszystkie łożyska i te uszczelniacze z przodu i z tyłu, i ten jeszcze pionowy, który oddziela skrzynię tutaj napędzającą.
Tam w środku są łożyska stożkowe, a zamontowaliśmy te łożyska z górnej półki, takie jedne z najlepszych, także to kosztowały po 200, po 100 ileś złotych, także tutaj duży koszt. Jak się patrzy, że wszystkie tulejki również zostały wymienione, tutaj nawet widać, żeby nie było tutaj na hydropaku żadnych luzów, można to sprawdzić, poruszać, także nic nam się tutaj nie rusza. Jeszcze widzę, że trzeba zamontować jedną śrubę, bo ta śruba już jest nowa, a z drugiej strony jeszcze nie ma, widzę wkręconej. Tak samo jak przewód jeszcze nie został przykręcony. To po części tak, został odświeżony lakier. To się najbardziej rzuca w oczy, teraz będzie wyglądała ta brona jak nowa. Czy będzie dobrze, to się okaże, bo już jest widać, że na środku jeden uszczelniacz nam przecieka, ale nie wiemy dlaczego. Pójdzie do roboty, sprawdzimy, co się tam dzieje. Najwyżej kolejna zima będzie dalej co robić, ale to tak jak ze wszystkim. Zaraz sobie jeszcze tutaj te naklejki wszystkie polakierujemy lakierem bezbarwnym, żeby one były odporne na mycie, żeby nam się nie odklejały. I to tyle. Dziękuję. To z mojej strony wszystko.
Pamiętajcie również o subskrybowaniu naszego kanału, by być z nami na bieżąco. Oczywiście piszcie komentarze, bo oczywiście wszystkie je czytamy, odpowiadamy również w komentarzach na wasze pytania. No i cóż, możecie jeszcze zostawić łapkę w górę pod filmem za w końcu nagrany ten film. <laughs>